Dzień dobry, Kamil Stachowiak, firma Pilarart. Organizujemy od wielu lat w Poznaniu, w stałym miejscu, to jest hala widowiskowo-sportowa Arena, cykliczną imprezę o nazwie Giełda Minerałów, Muszli i Wyrobów Jubilerskich, która cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem wśród odwiedzających, jak zarówno i wśród wystawców. I w tym roku rozpoczynamy kolejną imprezę pod naszym szyldem o nazwie Targi Ezoteryki i Medycyny Naturalnej oraz Targi Zdrowia i Urody, na którą serdecznie Państwa zapraszamy.
Zapraszamy na najbliższą edycję Festiwalu Zdrowia, Targów Medycyny Naturalnej, Kosmetyki i Produktów Ekologicznych w Poznaniu, który odbędzie się w dniach 15 i 16 listopada 2014 roku w hali widowiskowo-sportowej Arena w Poznaniu. Jest to niepowtarzalna okazja do skorzystania z usług uzdrowicieli, terapeutów i doradców zajmujących się naturalnymi metodami leczenia z całego kraju, wysłuchania interesujących wykładów, wzięcia udziału w prezentacjach, a także nabycia naturalnych produktów. Do odwiedzenia naszych targów zapraszamy w sobotę i niedzielę, 15 i 16 listopada w godzinach od 10 do 18.